Witam, dzień dobry moi drodzy. Przekaz miesięczny dla ryb. Listopad. Zobaczymy, moi drodzy, co tu dla ryb na listopad. Co w zdrowiu? Co przyjdzie nieoczekiwanie? Sprawy, wyroki sądowe. Finanse i praca. Miłość. Dom i rodzina. Jaki rezultat miesiąca? Jaka wasza rola? Na co macie szansę? I karta wyrocznia dla ryb na miesiąc listopad. No i zobaczymy, moi drodzy, co tu w zdrowiu dla ryb. Jakieś problemy z oczami się pokazują. Nie wiem, o co chodzi. Nie dla wszystkich to będzie, słuchajcie. Generalnie dobry stan zdrowia, ale jakiś problem z oczami tu się pokazuje. Oczami, nie wiem, bóle głowy, coś takiego. Może być taka sytuacja, że dłużej będziecie mieli jakiś problem, żeby wyjść z tej sytuacji. Mam nadzieję, że żaden opiłek nikomu nie wpadnie do oka albo coś się tam nie wydarzy. Nie mam tutaj żadnych złych rzeczy, słuchajcie. Tu nikt nie będzie tracił oka na pewno. Zawsze muszę takie rzeczy podkreślać, bo ludzie z was się po prostu boją. Nie chcę nikomu mówić o jakichś rzeczach, słuchajcie, złych. Jeżeli macie osobę, która ma ostatnie dni, przebywa gdzieś w bardzo ciężkim stanie, w hospicjum czy gdziekolwiek, że wiadomo, że to już jest końcówka jakby drogi, no to może ta końcówka nadejść właśnie w listopadzie, tak? I akurat no to się pokazuje. Jeżeli macie naprawdę taką osobę, to pamiętajcie jednej rzeczy, że to jest dla tej osoby wybawienie, tak? Weźcie to pod uwagę. Bo my tęsknimy, my płaczemy, nam jest ciężko, nam jest smutno i niby to zaakceptowaliśmy. Sama miałam taką sytuację w rodzinie.
Że tylko czekaliśmy po prostu. No niby to zaakceptowałam, a potem jest jednak, przychodzi ten dzień i to jest bardzo ciężkie i smutne i to się nie da w ogóle przygotować chyba na to. Natomiast możecie mieć, ale pamiętajcie, tutaj jedna z kart pokazuje, że to jest wybawienie, tak? Że to jest wybawienie dla tej osoby. Jeżeli macie oczywiście taką osobę. Dla pozostałych może być tutaj, że niektórzy mogą mieć jakiś problem z oczami. Bóle głowy, oczy. Jeżeli będzie Was bolała głowa, no to może często w listopadzie weźcie pod uwagę, czy to nie jest od oczu, bo ja na przykład mam tak, nie? Że jak mnie głowa boli, to ja nie mogę oczu otworzyć, bo widzę światło. Taki światłowstręt po prostu. I no dobra, kończymy ze zdrowiem. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Wy będziecie czuli, że ktoś Wam chce odebrać jakby moc. Wy będziecie to czuli, co przyjdzie nieoczekiwanie. Ktoś moim zdaniem, to jest albo, że ktoś chce powrócić do waszego życia, albo ktoś chce, nie wiem, w jakiś sposób wykorzystać was, wykorzystać waszą moc. I to może być takie, że wy się na tym złapiecie, że ojej, a to przecież o to chodziło. Jak mogłem się nie domyślić, nie domyśleć, że to o to chodziło. Tak jakby ktoś chce wam ukraść moc, wykorzystać waszą moc, waszą siłę, ale może być też taka sytuacja, że ktoś tutaj coś kombinuje, żeby powrócić do znajomości z wami, do relacji z wami. Ale te karty pokazują, że macie taki przebłysk, że o Jezus Maria, jak mogłem, jak mogłam tego o tym nie pomyśleć albo nie wziąć tego pod uwagę, że ta osoba się tam jakoś zachowała. Tak, żeby albo do was powrócić, albo żeby wykorzystać to, że jesteście tutaj w takiej karcie odwagi, siły, czegoś takiego. Sprawy, wyroki sądowe dla ryb, jeżeli macie. A może tutaj przyjść jakieś pismo albo coś takiego, bo tutaj coś runie. <clears throat> Tu runie coś, moi drodzy. Mogą runąć tajemnice. Jeżeli złożyliście pozew przeciwko komuś, kto ma tajemnicę, mogą te tajemnice wyjść na jaw. Tutaj może runąć. Słuchajcie, może ta osoba się przeliczyć w sądzie. Jeżeli wy macie tajemnice jakieś konkretne przy sądach i tak dalej, to też uważajcie, żeby tu nie wyszło coś na jaw. Nie mam zakończenia spraw. Tutaj wyjdą na jaw jakieś fakty i nie wiem do końca, czy wasze, czy tej osoby drugiej. Są jakieś tajemnice. Komuś się może wydawać, że to było dawno, na przykład aż do czasu minęło i że to nie będzie brane pod uwagę. A tu jest sytuacja, że a nuż widelec właśnie może być wzięte coś pod uwagę.
Praca i finanse dla ryb. Oj, tutaj świeci, słuchajcie, słoneczko, zadowolenie jest pokazane przy pracy, ale jeżeli wy wchodzicie w nowe rzeczy przy pracy w listopadzie, to karty od razu pokazują. Nie ciągnij, tak? Pięciu wozów za sobą. Te karty mi pokazują. Jeżeli wchodzisz w coś nowego i jesteś zdecydowany czy zdecydowana, puść stare, tak? Bo nie da się wszystkiego razem ciągnąć. Jeżeli będziecie postępować w ten sposób, że macie nowe, zaczynacie coś nowego, ale jeszcze robicie coś starego, no to długo tak nie pociągniecie i w ogóle te karty pokazują, że z tego powodu może przyjść smutek, tak? Że możecie coś jakby stracić w ten sposób. Nie to, że stracicie nowe, ciągnąc stare, ale coś możecie stracić, możecie być niezadowoleni, możecie coś przeoczyć, przegapić. Czyli tutaj, jeżeli wchodzicie w nowe, czyli obejmujecie jakąś funkcję w pracy, albo dostajecie, nie wiem, większą premię, większą pensję, bo macie się teraz wykazać, albo coś tam, to te karty pokazują, że nie da się wszystkiego robić. Nie da się, nawet w ten sposób nie powinniście myśleć. Zadowolenie tutaj macie tak naprawdę. Przy pracy, przy finansach nie widzę, żeby tutaj było coś złego. No słuchajcie, jak byk mi się pokazuje jakieś sytuacje, że dostajecie coś więcej, słuchajcie, może jakiś tam, nie wiem, fajna rozmowa, ktoś wam coś obieca albo zauważy wasz wysiłek, tak? Tu są fajne rzeczy, ale nie ciągnijcie dwóch rzeczy, dwóch etatów. Na przykład dostajecie coś nowego albo coś dodatkowego chcecie robić. Jakby to też karty mówią, że długo to nie potrwa, ty musisz zdecydować. Miłość. Tu jest dużo kłamstwa. Tu jest dużo kłamstwa moim zdaniem. Tu jest jakaś kłótnia pokazana w miłości. Jest tutaj kłótnia. Od samego początku miesiąca są nerwy. Mogą być jakieś nerwy o jakiś kontakt, o jakieś tajemnice, o jakieś intymności. W połowie miesiąca dochodzi do kłótni. I teraz odwracacie się od tego, tak? <clears throat> Po kłótni wy już wiecie, że coś nie jest dla was, że ta osoba, te spotkania, kłótnie tutaj są przy miłości pokazane w połowie miesiąca, to takie poważniejsze kłótnie. O intymności, o zazdrości, o jakieś, nie wiem, kontakty. W ogóle tu jest dużo takich jakichś niemiłych wiadomości, plotek, pomówień, podglądania, słuchajcie. Ryba jako jedyny znak w tym miesiącu ma tutaj ciężki chleb przy tej miłości, ale ryba się też odwraca od tego.
Trochę chowacie głowę w piasek, moim zdaniem. Nie chcecie już więcej w tym uczestniczyć. Natomiast jeżeli wy się odwrócicie, to jest toksyczność moim zdaniem jakaś pokazana. Jeżeli wy się odwrócicie od kogoś, z kim macie kłótnię, z kim nie możecie się dogadać w jakichś kwestiach, może to być nawet tylko osoba, z którą piszecie, a może to jest osoba, z którą jesteście, to jeżeli się od tego odwrócicie, trochę schowacie głowę w piasek i powiecie, ja już się więcej nie odzywam, już nie chcę tego, to tutaj te karty pokazują, że no w ogóle szczęście macie na koniec miesiąca. Zaraz zobaczymy, czemu tak dla ryb. Kłótnie to mogą być o tak odcinanie się, o przeszłość, o finanse jakieś, że ktoś by dużo chciał, czy chciała ta osoba, ale mało się angażuje. Tu jest, że o Jezus, cały czas jestem jakby z tą osobą w pustych marzeniach, tak? Że ona tutaj działa, coś robi, ale ona po swojemu. I o czym ona w ogóle do mnie mówi, jak nie wiem, na przykład mieliśmy się spotkać, a w ogóle ta osoba się nie wybiera, żeby się ze mną spotkać. Dużo jakichś pustych marzeń. Oto będą kłótnie. Nierokująca relacja. To się pokazuje. Nierokująca znajomość, związek, relacja. Wy się od tego odwracacie, ale moim zdaniem no to się pokazuje, że chowacie głowę w piasek. Po prostu nie chcecie już słuchać tej osoby, nie chcecie mieć już tych nerwów, ale w połowie miesiąca jest poważniejsza kłótnia, słuchajcie. Jeżeli wy się odwrócicie, a dokładnie tak karty pokazują i pomyślicie sobie, Boże, mam przecież jeszcze szansę poznać kogoś, mam jeszcze szansę poukładać sobie życie, to te karty pokazują wielkie szczęście z tego powodu. Mogą być też kłótnie związane z dziećmi, jeżeli jesteście tutaj w relacji jakiejś. Też jest nerwowość, dziecko do tego przykłada jakby swoje 5 groszy, może to być nastoletnie dziecko, tak mi się pokazuje. Ale wcale nie musi być tego dziecka, po prostu wtedy pokazuje się, że to jest sytuacja nierokująca. Że fajnie, miło było się spotkać, pogadać, czy nie wiem, być z tobą, ale ten czas już minął. Jeżeli wy się odwrócicie od tej znajomości, od tej relacji, to karty pokazują, że jesteście wygrani, jesteście szczęśliwi, ale to wiecie, to są emocje, to jest miłość, to są uczucia, to są emocje. Jaka rada? To nie jest takie proste dla was. Odpoczynek by wam się przydał. Tutaj w kwestii miłości i relacji karty pokazują, że jest brak szczęścia i prawdziwej miłości. Dlatego czas odpocząć jakby od tego. Taka jest rada. Odpoczynek. Całe wasze ciało może, nie wiem, jakieś sytuacje, te nerwy, tutaj kłótnie jakieś odreagowywać. Karty mówią: ratuj siebie, odpocznij od tego wszystkiego, bo inaczej nie wiadomo, jak to by się mogło skończyć. <clears throat> Dom i rodzina, zobaczmy.
Tu jest zakończenie jakichś spraw rodzinnych, ale uważam, że ty jesteście w ogóle wygrani, jakby liderzy <laughs> w tej rodzinie. Nie wiem, o co chodzi tutaj. Kurczę. Terapie na przykład mogą być, że ktoś przechodzi przez jakąś terapię, ale to w rodzinie u was. Terapię przez jakieś leczenie, przez jakieś terapię przy rodzinie. To tak jakby może być leczenie połączone z jakąś, nie wiem, terapią. A wy tutaj jesteście wygrani w całej tej sytuacji, bo macie z głowy, nie wiem, czy wy kogoś zawieziecie, może przy domu i przy rodzinie, na jakąś rehabilitację, gdzieś do sanatorium, czy słuchajcie, na jakieś leczenie. Coś tu się takiego pokazuje i wy pokazujecie się jako osoba wygrana, bo trzeba było to zrobić tak naprawdę. Jaki rezultat miesiąca dla ryb? No plany przyszłościowe tutaj macie. Po miesiącu, po listopadzie stwierdzicie, że teraz czas na mnie i będziecie szykować się, szykować jakiś plan sobie na kolejne miesiące po listopadzie. Ten listopad moim zdaniem nie będzie aż taki cudowny. Tu w miłości jakieś zawirowania. Zacznijcie myśleć w ogóle o sobie. Po listopadzie karty pokazują, że są jakieś spotkania, są jakieś dobre wiadomości. Zaczynam, nie wiem, mieć plan, myśleć o sobie. Odchodzę od kłótni, od jakichś nieporozumień, czegoś takiego. Jaka wasza rola? Warto wyjść z propozycją. Warto dać szansę. Ale te karty mówią o manipulacji i przeroście ego. Warto porozmawiać. Jaka wasza rola? No tutaj, żebyście wyszli z propozycją do kogoś i dali komuś szansę na wytłumaczenie się, nie wiem, na przedstawienie swojego stanowiska w jakiejś sprawie, nie musi być to związane z miłością. Taka wasza rola. Sami ocenicie, co z tego wyniknie. No wychodzenie z propozycją tutaj. Waszą rolą jest wychodzenie z propozycją. Może nie musi być Bóg wie jaka propozycja, ale wyjdź z propozycją, tak? Jeżeli wyjdziecie z propozycją, to tak jakbyście się mieli dowiedzieć, co ta druga strona chce, czego oczekuje, jakie jest jej myślenie. Tylko tutaj te karty pokazują. Jakaś rozmowa, jakaś wasza propozycja może doprowadzić do tego, że wy się zorientujecie szybciej w jakichś sytuacjach. Na co macie szansę, rybka? Na co ma szansę?
A droga będzie pod górę. <laughs> Kochani, droga będzie pod górę. Na co macie szansę w listopadzie? Na wyprostowanie pewnych rzeczy, na spojrzenie w przyszłość, a przyszłość rysuje się piękna dla Was. Na co macie szansę? Na zakończenie jakichś przegranych spraw, bo te karty mówią, że jesteście przegrani na jakiejś płaszczyźnie i może nie do końca chcecie zamykać tam jakieś sprawy. Może nie jesteście jeszcze do końca gotowi, ale te karty mówią, jeżeli jest jakaś porażka przy relacji, przy związku, jak najbardziej. Natomiast na co macie szansę? Na inne spojrzenie w ogóle w swoją przyszłość, a ta przyszłość pokazuje się dużo lepiej niż to, w czym jesteście teraz lub wasza przeszłość. Jaka karta wyrocznia dla ryb? Niespodziewani goście. Jeśli spodziewasz się niespodziewanego, jesteś gotów na cuda. Zmiany kierunku, niespodzianki i zmiana paradygmatów. Spodziewaj się niespodziewanego. Nieważne jak szczegółowe są twoje plany, jak bardzo wierzysz, że droga przed tobą okaże się prosta, przychodzi chwila, gdy najlepsze plany ponoszą fiasko przez nieprzewidziane okoliczności. Początkowo zmiany kierunku mogą wydawać się niekorzystne, lecz niespodziewany zwrot zdarzeń oznacza, że przygoda zwana życiem wchodzi w interesujący etap. Nikt nie może planować, że los i przeznaczenie spotka się. Nikt z wyjątkiem ducha, który wie to, czego w danej chwili nie jesteś w stanie zrozumieć. Życie pełne jest niespodzianek. Pozostań więc czujny i ciesz się tą nową przygodą, której się nie spodziewałeś. Twoje życie toczy się według planu, który niekoniecznie musi się zgadzać z twoją agendą. Tyle, moi drodzy, dla ryb. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Do usłyszenia.